Dzisiejsze nasze święte zgromadzenie i nasze świętowanie rozpoczynamy mszą świętą w Bazylice Katedralnej. Chciałbym bardzo serdecznie już tutaj pozdrowić wszystkich, którzy przybyli na mszę świętą, którzy przybyli również, aby tworzyć wspólnotę i tu w katedrze, a potem na sali, kiedy rozradujemy się w Duchu Świętym przy stole. Chciałbym Was wszystkich serdecznie pozdrowić, aby to spotkanie dzisiaj było w prawdziwej braterskiej miłości.
Pierwsza część naszego dzisiejszego spotkania miała miejsce w katedrze. Dziękuję wszystkim, którzy skorzystali z tego zaproszenia najpierw do katedry. I tak jak ksiądz proboszcz wspomniał, spotykamy się tutaj w braterskiej miłości, pamiętając jedni o drugich w okresie Wielkiej Nocy, święta szczególnego dla nas wszystkich, święta, w którym dobro wygrywa nad złem, jasność nad ciemnością, radość nad cierpieniem i tego sobie życzmy nie tylko na ten czas, ale na każdy dzień, który przyjdzie po Wielkiej Nocy, abyśmy w tej braterskiej miłości potrafili trwać przez cały rok, pomagając sobie nawzajem.
Podziwiać nurt twój nie wystarczy, do ciebie serce z podziwu mknie. Tyś taka bliska, nasza wieżyco.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chciałbym życzyć wszystkim Państwu przede wszystkim zdrowia, ponieważ jak wiemy, zdrowie jest ważne, o ile nie najważniejsze. Życzę również wszystkim zebranym mieszkańcom pogody ducha, radości na co dzień, a także abyście spotykali, Szanowni Państwo, samych pozytywnych ludzi wokół, wokół siebie, żebyście takich spotykali każdego dnia roku. Ranga i ważność dzisiejszego dnia wynika między innymi z Waszej obecności. Jest dzisiaj tutaj nas tak wielu, a to znaczy, że jest potrzeba spotkania, jest potrzeba rozmowy, jest potrzeba podzielenia się wspólnymi troskami. I życzę, abyśmy, tak jak dzisiaj jesteśmy jedną wielką gminną rodziną, abyśmy taką rodziną byli przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Wszystkiego dobrego i życzę smacznego.